Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w czytaniu z cyklu Wybierz kartę. Dzisiejsze pytanie do kart zadała pani Marta. No więc myślę, że jest na tyle ogólne, że może być pytaniem dla wielu z Was. A więc kochani, co Was połączy, tak? Czyli no, myślicie o jakiejś osobie, która jest Wam bliska, o której no być może wobec której macie jakieś plany, tak? No i zadajemy takie właśnie pytanie, co Was w przyszłości połączy? Kochani, jak zwykle trzy talie. Talia numer 1, talia numer 2, talia numer 3. Wybieracie, chwila zastanowienia, intuicyjnie, kolorystycznie, numerologicznie, jak Wam, kochani, pasuje, dokonajcie wyboru. No a ja za momencik przejdę do czytania, a w międzyczasie moje króciutkie i serdeczne dziękuję dla Was wszystkich, kochani, dla Was wszystkich, którzy piszecie komentarze, którzy lajkujecie, subskrybujecie mój kanał, kochani, i wspieracie go w każdej możliwej wersji. Moi drodzy, zachęcam do tej aktywności. No i tyle w zasadzie. Serdecznie dziękuję i zachęcam. A teraz już jedziemy. Grupa numer 3 idzie na bok. Grupa numer 2 idzie na bok. No i rozpoczynamy, kochani, od jedyneczki. Co Was połączy z osobą, o której myślicie, która jest Wam bliska, tak? W ten sposób zadajemy pytanie. Zrobimy sobie taki podstawowy rozkład z 5 kart. <clears throat> No i zobaczymy, jak to, kochani, wygląda. A więc jedyneczki, odpowiedź dla Was. Co Was połączy z osobą, o której, co Ciebie połączy z osobą, o której myślisz? Może w ten sposób. Wychodzimy z karty braku. No dobrze, zaraz zobaczymy, co dalej. Dziewiątka pucharów, królowa mieczy, królowa buław i dziesiątka monet. Ok, czyli co my tu mamy? No wyjście na pewno z piątki monet, czyli, kochani, spotykają się dwie osoby, które mają w sobie jakąś pustkę, tak? Jakiś brak czegoś, tak? Czyli coś w waszym życiu albo się wcześniej zakończyło w jakiś taki bolesny sposób, tak? W jakiś sposób zraniło, zadało ból, tak? I teraz z taką właśnie energią troszkę trudną być może spotykacie się. Początek, moi kochani, pokazuje się jako takie spełnienie życzeń, niemalże zadowolenie, jako karta romansu też, więc może tutaj w tym kierunku ta znajomość się będzie rozwijać. Natomiast mamy tu pokazane energię mieczy i teraz ja już tutaj nie będę mówić, czy to kobieta, nie kobieta, nieważne, ponieważ tutaj te płcie mogą się wymieniać, nie jest istotne. W każdym bądź razie może być tak, że jedna ze stron, czy to ty, czy to ta druga strona, twój partner, partnerka, Jest osobą dość wycofaną, tak? Taką trzymającą dość mocno gardę, dość wysoko, tak? Trzymającą granice, bo właśnie wcześniej coś się takiego w życiu wydarzyło, że ta osoba została zraniona. I teraz jest dużo tych obaw, tego takiego, to takiego powiedzmy pilnowania się, tak? Nie pozwalania sobie na odpuszczenie, trzymanie właśnie tej gardy wysoko po to, żeby znowu nie zostać zranionym, tak? I w ten sposób podchodzicie, czy też ta druga strona podchodzi do Was, bardzo też w taki sposób analityczny, logiczny ocenia wasze zachowania, wasze gesty, wasze słowa, wasze, no wszystko, tak? Wszystko ocenia, wyciąga wnioski, analizuje, tak? Nie pozwala sobie iść tak bardziej jakby żywiołowo do przodu, nie pozwala iść za głosem serca, tylko trzyma mocno właśnie się w jakichś ryzach. I teraz ta energia wydaje mi się, że się zmieni, tak? Z czasem się zmieni, bo mamy tutaj przekształcenie, z mieczy wchodzimy w ognie, czyli energia mieczy, tej logiki, tego patrzenia na wszystko właśnie przez pryzmat oceny, tych takich wymagań, które chcemy, aby druga strona spełniła, zamienia się w ogień, czyli w żywioł, czyli też w namiętność, tak, w żądzę, w taką wzajemną atrakcyjność i w takie jakby też przyciąganie wzajemne. Z czasem to się może zmienić, ale myślę, że żeby to się mogło zmienić, to trzeba też zmienić to podejście, czyli trzeba sobie pozwolić na opuszczenie gardy, na pójście krok do przodu, na pokazanie gdzieś tam swojego prawdziwego ja. I wtedy karty kierują nas w stronę dziesiątki monet, czyli karta, która mówi o budowaniu domu, budowaniu rodziny, o budowaniu czegoś stabilnego, czegoś, co nam daje poczucie bezpieczeństwa, spełnienia, gdzie możemy się czuć pewni, pewni, że druga strona nie sprawi nam zawodu, że nas nie rozczaruje, że nie sprawi właśnie, że od nowa w naszym sercu zagości ta pustka, że znowu poczujemy w jakiś sposób się być może zranieni, tak? Tutaj to jest specyficzna ta karta piątki monet, bo tutaj jest ten przebiśnieg, który mówi właśnie o tej nadziei, tak? Że z tej zimy, z tego śniegu wyrasta przebiśnieg i on jest symbolem odrodzenia, wiosny. Więc jest szansa tutaj, żeby właśnie się odrodzić i żeby ta relacja też odrodziła coś pięknego w waszym życiu. Coś, co będzie kiedyś w przyszłości właśnie czymś stabilnym, pewnym, bezpiecznym i takim opartym na prawdzie. Opartym na prawdzie, bo ta prawda tutaj w tej Królowej Mieczy z pewnością jest bardzo dla Was istotna. Więc kochani, piękny rozkład. Jedyneczki mają bardzo ładną przyszłość tutaj. Dobra. Idziemy, moi kochani, do grupy numer 2. Osoby, które wybrały sobie tę talię niebieską.
Osoby, które wybrały tę talię. Co połączy Cię z osobą, o której myślisz? Co połączy Cię z osobą, o której myślisz? Aha, tajemnice, sekrety na początek. No dobrze, zobaczymy, co dalej. I karta śmierci na koniec. No widzicie, tutaj już nie będzie tak kolorowo. To znaczy tak, ósemka. Kochani, ta talia tutaj będzie mówiła szczególnie do osób, to znaczy no nie tylko, tak, bo może być tak, że ktoś ma tajemnice, sekrety niekoniecznie związane z tym, że jest w innym związku, ale też taka ewentualność tutaj wchodzi w grę. Czyli być może jest to osoba, o której myślicie, albo wy jesteście w takiej sytuacji, bo jak wiecie, karty można odwracać, one działają dualnie. Więc kochani, no może być tak, że jedna tutaj z tej pary, jedna osoba z tej pary nie jest osobą wolną. I być może rzeczywiście to jest tak, że ten związek, który ma ta osoba, czy ta relacja, czy to obojętne jaki to rodzaj związku, jest już w takim stadium upadku, że tak powiem, ponieważ skoro tutaj ktoś tak rzeczywiście rozważa, zastanawia się, wchodzi w energię dwójki monet, tak, czyli z jednej strony próbuje stać w rozkroku i jakby zatrzymać te dwie sytuacje, ale z drugiej strony jednak próbuje też to przeanalizować w jakiś sposób, poszukać plusów, minusów każdej z tych sytuacji. A równocześnie czuję się singlem, czyli jednak jestem w związku, a jakby nie jestem, a jakby jestem samotny, samotna, to moi kochani, to może to świadczyć o tym, że rzeczywiście jest tam już upadek, tak? Jest tam już rzeczywiście upadek, ale chyba to powinno być tak, że lepiej najpierw się rzeczywiście rozstać, zakończyć jakieś sprawy z przeszłości, nawet troszeczkę sobie dać czasu na oczyszczenie energii i dopiero wtedy próbować budować coś nowego. Bo tutaj może być bardziej szukanie jakiegoś plastra, tak? Szukanie jakiegoś takiego wypełniacza, gdzie nie dajemy uczuć, tak? Nie dajemy tutaj, właściwie jedyną kartą uczuciową jest ósemka pucharów, która nie mówi o pozytywie, tylko o negatywie, tak? Czyli mówi o tym, że jesteśmy tak znudzeni tą sytuacją, tak zniesmaczeni, tak brak satysfakcji odczuwamy, brak spełnienia zadowolenia, że wreszcie postanawiamy odejść, odwrócić się, wyjść z tej sytuacji. A równocześnie to nasze wyjście często za chwileczkę wiąże się z kolejnym powrotem, czyli wracamy mimo tego, że jest źle, ale ciągle jacyś tacy uwikłani w tę sytuację jesteśmy, być może poprzez materię, być może poprzez jakieś inne więzy i wracamy. Więc kochani, no tutaj niestety nie mam wiele do powiedzenia dobrego, bo tak te karty pokazują raczej właśnie tak. Albo ktoś ma w ogóle niezakończony, przynajmniej formalnie niezakończony związek i próbuje tutaj jakby wyjść z niego też przy Twojej pomocy, albo Ty próbujesz wyjść z tego związku przy pomocy tej drugiej strony. I jest to takie troszeczkę egoistyczne, tak? Kiedy tylko i wyłącznie skupiam się na tym, aby sobie dobrze zrobić, że tak powiem, w cudzysłów to biorę oczywiście, aby odnieść jakąś korzyść, aby coś zyskać, aby sobie poradzić być może w trudnym momencie. Natomiast tak naprawdę się nie otwieramy. No, dziewiątka monet to jest karta, która mówi o byciu solo tak naprawdę, w samotności. Nie otwieramy się na nic nowego, nie otwieramy się na budowanie czegoś. I nawet jeżeli będzie to właśnie bliżej, dalej, bliżej, dalej, razem, osobno i tak dalej, to karty kończy karta śmierci. Czyli myślę, że summa summarum, nawet jeżeli jakiekolwiek takie ważne tajemnice, istotne, bo widocznie istotne, ważne tajemnice tu są. I tak jak powiedziałam, czy to jest kwestia innej relacji, czy to są zupełnie inne kwestie, ale trzymane w tajemnicy, ukrywane, one tak czy inaczej, wcześniej czy później te relacje po prostu rozbiją, rozsypią, tak? Ona obróci się w pył. Więc no tutaj niestety nie ma dobrych prognoz na przyszłość i myślę, że przede wszystkim trzeba byłoby na to zwrócić uwagę, czy tutaj nie ma jakiegoś drugiego dna, czy tu ktoś nie gra na dwa fronty, czy ktoś tutaj nie podejmuje jakichś takich decyzji, właśnie nie rozważa i zastanawia się, jak to zbalansować, jak to pogodzić, jak grać na dwa fronty, bo to w takiej może być tutaj właśnie perspektywie pokazane. Dobrze, kochani, to mamy dwójeczkę. No i pozostała nam grupa numer 3, kochani, Telema. Kto wybrał tę talię? Grupa numer 3. A, karty mi się posypały. Przepraszam. Moment, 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 moment. Moment. Dobra, mam chyba wszystko. Mam nadzieję, że nic tam nie zgubiłam. Chyba nie. No to jeszcze raz. Trójeczka. Co cię połączy z osobą, o której myślisz? Co cię połączy z osobą, o której myślisz? Co cię połączy z osobą, o której myślisz? No a tutaj mamy co? Podróż, tak? Coś się dzieje szybko, nagle, niespodziewanie. Może w podróży, może w drodze, ale niekoniecznie, może tylko po prostu taki losowy przypadek. No kochani, co tu mamy? No więc tak, tutaj pewnie no, mamy koło fortuny, czyli tak jak powiedziałam, po pierwsze sytuacja może jakby brać swój początek w drodze, w podróży, ewentualnie dziać się szybko, nagle, niespodziewanie, taki grom z jasnego nieba niemalże, chociaż to nie wieża, to nie grom, ale no coś takiego nagłego. I teraz tak, bardzo dużą rolę tutaj odgrywa odgrywa ogień, czyli pożądanie, czyli żądza, czyli namiętność. I myślę, że to jest taki związek, który głównie realizuje się właśnie na tym, znaczy związek, może trudno to nazwać związkiem. Taka relacja, która realizuje się właśnie głównie na tym poziomie. Jest to wręcz takie uzależniające, wręcz coś, co jest dla Was jakimś takim pochwyceniem w jakieś więzy, których nie potraficie zerwać. Mamy tu diabła, czyli tą energię właśnie uzależnienia, jakieś tak, swego rodzaju toksyczność, tak? I taka niesamowita też seksualność w tym wszystkim jest, taka naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Aczkolwiek to nie znaczy, że coś za tym idzie, a wręcz bym powiedziała, że nie, że pozostaje tylko i wyłącznie na tym poziomie realizacja tego układu, bo skoro tu mamy rozczarowanie, skoro tu mamy miecze w sercu, czyli być może jest tak, że jedna ze stron wystarcza jej właśnie to, czyli ta strona, ten poziom fizyczny i właściwie do niczego więcej nie dąży, niczego więcej nie chce, niczego więcej nie oczekuje, albo wręcz pociąga za sznurki, jak to diabeł, i próbuje tak sytuację ułożyć, żeby właśnie tylko z tej fizyczności i seksualności korzystać. Natomiast druga strona oczekuje czegoś więcej, bo skoro jest rozczarowanie, czyli widocznie były jakieś oczekiwania. Oczekiwania, które nie były uwarunkowane tak naprawdę tym, co ta druga strona oferowała, czy chciała dać. To była tylko i wyłącznie nasza fantazja, czy tej drugiej strony fantazja, wyobrażenie. I kochani, jeżeli to wy jesteście po tej stronie i dacie się wprowadzić właśnie w takie manipulowanie, pociąganie za sznurki, to niestety, kochani, ale idzie za tym trójka mieczy, czyli cierpienie, ból, łzy, zranione serce. No więc, kochani, bardzo trudny rozkład, bo przy tym diable obawiam się tego, że będzie Wam trudno podjąć decyzje właściwe, ponieważ tutaj taki ogień zadziała, taka namiętność się obudzi, być może coś, czego nigdy w życiu jeszcze nie odczuliście, z czym nigdy w życiu się nie spotkaliście. No czasem tak jest, tak, że po prostu tak kliknie, ale tylko właśnie na tym poziomie. I to jest coś bardzo niesamowitego, ale tylko się realizuje w fizyczności. Natomiast jeżeli ktoś umie oddzielić fizyczność i jakby chce się realizować na tym poziomie, no to wolna wola, czyjaś sprawa, że tak powiem. Ale widać tutaj ewidentnie, że inna osoba, czyli ta druga strona cierpi. Jest rozczarowana, jest smutek, jest ból, są łzy i złamane serce. Więc kochani, no bardzo uważajcie, szczególnie jeżeli czujecie jakąś taką ogromną namiętność i taki przypływ niesamowitej żądzy, uważajcie, bo może to być osoba, no wręcz powiedziałabym wprost, osoba toksyczna, manipulująca i która ma na uwadze tylko i wyłącznie właśnie zaspokojenie swoich fizycznych potrzeb.
No tyle, moi kochani, na dzisiaj. Życzę Wam, chociaż no tak może to ostatnie zdanie było trudne i źle się zakończyło, ale tak karty pokazały, co zrobić. Mimo wszystko życzę Wam cudownego wieczoru. Czasem może lepiej wiedzieć wcześniej i po prostu się nie dać wciągnąć w takie właśnie trudne relacje. Życzę Wam cudownego wieczoru, no i do usłyszenia.